Armenia. Choć żyją poza granicami kraju, w dalszym ciągu płynie w nich ormiańska krew. Znani są na całym świecie, choć przynajmniej w jednym przypadku te nazwisko was zaskoczy.
Charles Aznavour.
Francja. Piosenkarz i aktor. Sprzedał 200 milionów płyt. Skomponował ponad 1000 utworów. Współpracował między innymi z Luciano Pavarottim, Placido Domingo, Jose Carrerasem i Bingiem Crosby. Jako aktor wystąpił w ponad 60 filmach. Grał u boku takich gwiazd jak Marlon Brando czy Richard Burton.
Гарри Каспаров.
Rosja. Mistrz świata w szachach w latach 1985-2000. Jako pierwszy zawodnik przekroczył granicę 2800 punktów rankingowych. W XXI wieku zaangażował się w działalność polityczną. Zarejestrował się nawet jako kandydat na prezydenta Rosji w wyborach w 2008 roku.
System of a Down.
Stany Zjednoczone. Grupa metalowa, składająca się w całości z muzyków pochodzenia ormiańskiego. Działa od połowy lat 90. Choć wydała raptem 5 albumów studyjnych, cieszy się uznaniem wielu fanów. Dwie płyty osiągnęły szczyt listy przebojów Billboard 200, zaś wszystkie krążki pokrywały się platyną.
Сергей Лавров.
Rosja. Polityk i dyplomata. Od ponad 20 lat stoi na czele Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej. W 2005 roku w Erywaniu, w Armenii przyznał: moje korzenie są gruzińskie, mój ojciec pochodzi z Tbilisi, ale krew naprawdę jest ormiańska.